A my, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, w tym ośrodku dzisiaj organizujemy taki festiwal latawców. Jest to impreza, którą chcemy po prostu promować takie stosunki dobrosąsiedzkie, relacje budować z mieszkańcami. Chcemy pokazać, że można troszeczkę wyjść do siebie nawzajem, być nie tylko w obrębie rodziny, ale takiej trochę szerszej społeczności. Promujemy tutaj parę innych rzeczy, między innymi zdrowy styl życia związany z piciem wody z kranu, która jest bardzo zdrowa, w Łukowie również.
Tak,
Nie musimy używać plastikowych butelek i, i kupować wody z tych butelek plastikowych. Możemy równie dobrze pić wodę z kranu. Sanepid to potwierdza, to jest jak najbardziej zdrowe i, i możliwe.
Jako Stowarzyszenie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt z powiatu łukowskiego zorganizowaliśmy Festiwal Latawców.
Strój magika. I co jeszcze? Tak. Moi drodzy, każdy magik przed swoim występem musi zrobić rozgrzewkę.
Głównie, żeby spotkać się, porozmawiać z mieszkańcami, no i markę stowarzyszenia zareklamować, tak aby osoby się do nas zapisywały, żebyśmy mogli skutecznie tam działać na terenie naszego powiatu, no i zmieniać na lepsze wszystko.
A więc, moi drodzy, wszyscy razem krzyknijmy życzenie dobrych sposób, więc wyciągamy łapki przed siebie w taki oto sposób. Proszę bardzo. Wyciągamy łapki w taki oto sposób. I rozgrzewamy, rozgrzewamy się. Rozgrzewamy się. Pan na proszę bardzo.
Atrakcje jest cały czas kącik do wykonywania latawców, mamy dmuchańce, mamy strzelnicę A S G,
Proszę bardzo. I zatrzymujemy. Taki oto sposób. I rozłączamy środkowe palce. Proszę bardzo. Pan nie zakłada rąk na przeszkodzie. Proszę.
teraz jest występ iluzjonisty, mamy wioskę rycerską, mamy grilla, jabłka, wodę łukowską, kranówkę też rozdajemy.
Tak? Aha. Dobrze, rozłączamy środkowe palce. Komu się udało?
No i dużo atrakcji.
Super.
Zbieramy też karm-, karmę dla schroniska Zwierzaki do wzięcia i korki plastikowe na pomoc naszej koleżance Angeliki z Zamościa.
A teraz rozłączamy zewnętrzne palce. Proszę bardzo. Jak? O, super! I moi drodzy, a teraz w jednym... Dobra, trzymaj taką różdżkę. Słuchajcie, ja mam tutaj taką kolorowankę, wiecie, ale ona w środku jest po prostu nie tak, pusta jest. Zobaczcie, ona jest w środku pusta. Ja chciałbym, żebyśmy coś w niej narysowali. Co wy na to? Dobrze, to wypowiadacie razem magiczne zaklęcie. Razem czarujemy, zwierzątka rysujemy. Powtarzacie zaklęcie. Razem czarujemy, zwierzątka rysujemy. Magiczny pyłek sypiesz? Magiczne ruchy? Super. Jak myślicie, czy są zwierzątka? Sprawdzamy? Nie ma. Jak myślicie, dlaczego?
To nie są czary, tak? Słabe zaklęcie. Ja myślę, że po prostu wszyscy nie powtarzali zaklęcia. Moi drodzy, wszyscy powtarzamy razem zaklęcie. Razem czarujemy, zwierzątka rysujemy. O, teraz to prawie jak w chórze. Dobra. Magiczne ruchy. I jak myślicie, są zwierzątka? Sprawdzamy. Są zwierzątka. Jak byście to zrobili?
Pierwszy festyn. Akcji mamy dość dużo za sobą już i proekologicznych, i takich pomocowych typowo, i nawet ich nie zliczę, ale było tego sporo.
Jednym środkowe, drugim zewnętrzne. I moi drodzy, i jedziemy na zmianę.
No, zachęcamy do śledzenia naszych działań na Facebooku, na grupie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Powiat Łukowski.
Jak wam idzie?